Dziś w wiadomościach przybliżymy Wam historię Joanny Trzepiecińskiej, znanej aktorki, której życie uczuciowe naznaczone było bolesnymi doświadczeniami. Związała się z żonatym Krzysztofem Zaleskim, a później wyszła za Janusza Andermana, z którym również spotkała ją zdrada. Jak te relacje wpłynęły na jej życie? Dowiedzcie się więcej. Joanna Trzepiecińska doświadczyła w swoim życiu, jak kapryśny potrafi być los. Aktorka na poważnie zaangażowała się w relacje z dwoma mężczyznami. Jeden z nich, będąc żonatym, zdecydował się ją opuścić dla swojej żony, podczas gdy drugi zdradził jej zaufanie. Joanna przyznaje, że zbyt dużą wagę przypisywała mężczyznom w swoim życiu. Joanna Trzepiecińska miała okazję przekonać się, jak nieprzewidywalne potrafią być jej związki. Zdarzyło jej się nawiązać poważne relacje z dwoma mężczyznami, jeden z nich był już w małżeństwie, które wybrał ostatecznie zamiast niej, a drugi nie był jej wierny. Aktorka sama zauważyła, że przeceniła rolę, jaką odgrywali w jej życiu mężczyźni. Joanna Trzepiecińska uchodzi za jedną z najpiękniejszych aktorek polskiego teatru. Choć nigdy nie brakowało jej okazji do nawiązania znajomości z wieloma mężczyznami, prawdziwe uczucie ulokowała tylko w dwóch panach. Przed spotkaniem swojego męża wdała się w romans z Krzysztofem Zaleskim, który był od niej starszy o siedemnaście lat. Wówczas musiała stawić czoła fali krytyki oraz sprzeciwu w środowisku aktorskim, gdyż Zaleski był żonaty z Marią Pakulnis, również znaną aktorką. Pakulnis nie dopuściła, aby Trzepiecińska odbiła jej męża, zwłaszcza że była w ciąży. Gdy Zaleski dowiedział się, że zostanie ojcem, szybko zakończył relację z Joanną. Odrzucenie było dla niej bolesnym doświadczeniem, z którego zdołała się otrząsnąć dopiero po poznaniu swojego przyszłego męża, lecz ten okres trwałego szczęścia nie był długi. Joanna Trzepiecińska poślubiła pisarza Janusza Andermana, w którym była głęboko zakochana. Poślubiłam go z ogromnej miłości, czułam się naprawdę kochana. Przeżyłam wiele fascynujących lat z poczuciem, że mam przy sobie niezwykle ciekawego człowieka. Jego dojrzałość, wiek i intelekt były dla mnie inspirujące. Nigdy nie czułam się przy nim znudzona. Ukochane były nasze wspólne, wieczorne rozmowy, mówiła w wywiadzie dla Gali. Janusz Anderman miał jednak słabość do pięknych kobiet. Choć był związany z jedną z najbardziej urodziwych aktorek, nie przestawał szukać nowych przygód. Pewnego dnia po prostu spakował swoje rzeczy i opuścił Joannę Trzepiecińską, jak się później okazało, dla swojej kochanki. Joanna została samotną matką. Aktorka opowiedziała, że samotnie wychowuje swoich synów, ponieważ ich ojciec nie podjął się odpowiedzialności za rodzinę. Choć kiedyś pokładała w nim zaufanie, okazał się niewystarczająco zaangażowany. W programie Dzień Dobry T V N wyraziła, że obecnie ma jasno określone oczekiwania dotyczące przyszłych relacji i zdała sobie sprawę, że rola mężczyzn w jej życiu była przez nią przeceniana.
Podczas wywiadu dla Vivy aktorka podkreśliła swoją niezależność i siłę, a także to, że w swoich relacjach pragnie czułości, szacunku i wierności. Uświadomiła sobie, że większość trudnych zadań i wyzwań podejmowała sama, zamiast liczyć na pomoc partnera. Wyraziła też, że to ona odpowiadała za najważniejsze rzeczy w życiu, budowanie domów, sadzenie drzew i wychowywanie synów. Obecnie jej priorytetem są synowie, Wiktor i Karol, którym poświęca całą swoją uwagę i troskę. To jedyni mężczyźni, którym chce zapewnić wszystko, co najlepsze.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.